Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie dwa kolejne ekopaki z naklejkami z kolekcji TOPPS Champions League sezon 24/25. No i tutaj na odwrocie ktoś z Was w komentarzu napisał, że jest właśnie wzmianka odnośnie tych kart, tych naklejek Chrome. I tutaj właśnie pisze wszystko. Czyli jedna taka naklejka Chrome wpada na 7 boksów. Także zobaczymy, czy w tych dwóch uda się znowu coś trafić. Ja tutaj poluję na Milan, na Camardę. Także otwieramy paczuszki i sprawdzamy, co fajnego wpadnie. Ja oczywiście na Milan też poluję. To mamy tu. A no proszę, jest taka saszetka, czyli będzie kolejna. I tutaj też jest. Pięknie, czyli będzie, moi drodzy, znowu coś fajnego. Boksy mam z polskiego Toppsa, te fatpeki. Więc niesamowita sprawa. Pięknie. To sobie odkładamy, no i sprawdzamy najpierw te saszetki. Co ciekawego będzie. A, nie ma. Czyli jednak, moi kochani, w każdej jest, ale mogą być przekładki. No proszę. Czyli jednak, ale tutaj będzie. Tu coś będzie. Tutaj coś będzie. A co mianowicie? Ha, powtórka. Senny Mayulu wpadł ponownie. Więc już jest wiadome teraz, moi kochani, jak to wygląda. Albo przekładeczka jest w tym ekopaku, albo naklejka. Czyli mam dwa razy Mayulu. Chętnie go wymienię na naklejkę Camardy. Dajcie znać, kto z Was trafił. No i tutaj chyba ta pierwsza saszetka jest też tylko z trzema, bo jedna taka saszetka ma trzy naklejki. I kto nam tutaj ciekawy wpadł? Mamy Marquinhosa z Paris Saint-Germain, kapitan. Sudakow, Szachtar i Wellenreuther, Feyenoord. To są naklejeczki z pierwszego tutaj, z pierwszej strony, z pierwszego ekopaka. A teraz będzie ta druga. I kto nam tutaj wpadnie?
Tu jest kapitan Sparty Praga, Filip Panak. Do tego Granit Xhaka Bayer Leverkusen i João Neves Paris Saint-Germain. No i lecimy już teraz. Zwykłe saszetki, gdzie jest ile? 5 chyba naklejek. 6. Logo PSV. Rade Krunic, Red Star Belgrad. Grał on również w Milanie przez kilka lat. Lille, Diakite, Pierre Gabriel, Dinamo Zagrzeb, Celtic, Maeda i Reiten, Chelsea. A po drugiej stronie już myślałem logo Milanu, a to logo Bolonii. Bolonia. Następnie Andrich z Bayeru Leverkusen, David Raya Arsenal, Adeyemi Borussia, Niasse Young Boys Berno. Dobrze poprawiliście mnie, bo Brno to jest w Czechach, Berno w Szwajcarii i mamy Harry'ego Kane'a na naklejce świecącej. Koke, kapitan Atletico, Golovin, Monaco, Alex Garcia, Bayer Leverkusen, Vitik, Sparta Praga, Gallagher, Atletico i Impact Signing Desiré Doué z Paris Saint-Germain. Po drugiej stronie Kyle Walker, Manchester City, Fede Valverde, Real, Mirko Ivanicic, Belgrad, Joško Gvardiol, Manchester City, Harry Kane, Bayern i Bronze, Lucy Bronze z Barcelony. Logo Brugi, Gregor Kobel, Borussia, Posch, Bolonia, Tielemans, Aston Villa. Tutaj mamy Barcelona i Liverpool 3-0 dla Barsy i Gallagher Impact Signing Atletico.
Natomiast po drugiej stronie logo Atletico, Alisson Liverpool, Carter Vickers Celtic, Baturina Dinamo Zagrzeb, Hańćko Feyenoord i logo Toppsa. No z Milanu na razie żadna naklejka nie wpadła. Slovan Bratysława, Wladimir Weiss, kapitan. Stuttgart, Roald, Ederson Manchester City, Inter, Barella, PSV, Lang i Basza z Lyonu, Olympique Lyon. Callum McGregor, kapitan Celticu. Schouten PSV, Çalhanoğlu Inter, Atalanta Jim City, Scherpen Sturm Graz i Hummels Borussia Dortmund. Logo Arsenalu, Trincao Sporting, Zubkow Szachtar, Sturm Sedi Jatta. No i proszę, jest w końcu Milan, mamy Rubena Loftusa-Cheeka. Super. Vinicius z Realu. Tym razem logo Barcelony. Bolonia Dallinga, Atletico Gimenez, Sparta Praga Preciado, Aston Villa Onana i Paredes z Barcelony. Stade Brest, Brendan Chardonnet, kapitan, Girona, Cygankow, Lipsk, Lukeba, Young Boys Berno, Males, Liverpool, Konate, no i proszę, jest Milan, Francesco Camarda, no właśnie jego szukam na tej naklejeczce takiej. Na tej już go trafiłem, teraz jeszcze jest potrzebny na tej chromowej.
Arsenal, Martin Odegaard, kapitan. Lamine Yamal, no proszę, Barcelona. Sporting Rice, Szachtar Gomez, Stade Brest Lala i Pawlowicz Bayern Monachium. Po ile saszetek? Po dwie saszetki zostały. Logo Bayernu. Kabum. Real Madrid Liverpool 3-1. Cool Winners kobiety 2007 Arsenal. Beste z Benfiki. Donnarumma, Paris Saint-Germain i ponownie Lucy Bronze One to Watch Chelsea. Logo Szachtara, Monaco, Akliouche, Juventus, Yildiz, Stuttgart, Rieder, Berno Ugrinic i Impact Signing Alex Garcia z Bayeru Leverkusen. No i ostatnie saszetki po obu stronach. Otamendi, Benfica, Gorecka, Bayern, Brugia, Nielsen, Stade Brest, Ajorque, Juventus, Bremer i Vitinha z Paris Saint-Germain. No i ostatnia saszetka. Hradecki, kapitan Bayeru Leverkusen, Salzburg, Blank, Arsenal, Saliba, Brugia, Jutkla, Girona, Van de Beek i na koniec jeszcze Aitana Bonmati z Barcelony One to Watch. Tak więc jeżeli chodzi o Milan, dwie naklejki wpadły, Loftus-Cheek i Camarda, natomiast z tych ekskluzywnych naklejek chromowych po raz drugi wpada mi Mayulu, chętnie go wymienię za Camardę, także dajcie znać. No i tu jeszcze oczywiście Yamal na naklejce. Także to tyle. Dziękuję za oglądanie filmu. Zapraszam na kolejny z moim udziałem. Żegnam się z Wami i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!